Lekka fala łódką buja. Woda sięga mu do kolan.
<laughs> Do...
Jak wody przybędzie, to i rym będzie. A teraz słuchaj tego.
<laughs>
Już z daleka słychać syren gwizdy. Woda sięga jej do kolan.
Zobacz, faktycznie do kolan i do pizdy.
Jak wody przybędzie, to i rym będzie. O Boże, chodźmy stąd.
<laughs> Let's go.
Widzę krzak łazi, patrz.
Gdzie?
Widzisz tam przy drzewie krzak? dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Pa, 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 podejdźmy do niego. Pa, idzie. <laughs> Co za gościu, ty, jakiś krzakens nam tu biega. O cholera, tu gdzieś z góry walą.
Gdzie krzaki chodzą?
Tu, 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 przed nami. I tam przed nami się też budują, pa. Gdzieś tu. Jest, łazi krzak, zobacz, zobacz, zobacz go.
Idę. O ty, faktycznie!
Nice! Bijemy! Uuu, spadamy stąd, stary.
Sie, przy, przybij piątkę, siostra.
Dyla, dyla, nie, uciekaj.
O, o cholera, dobra.
Zaraz przybijemy, dyla, dyla, dyla.
Dobra. Patrz, mamy, kurde.
Mogę zasalutować, czekaj. O.
Ja ci mogę tylko... O, okej.
A nie, pomachałem.
Elegancko.
Spadamy stąd.
Gierarchii.
Stary, jesteśmy jak takie największe raki, nie? Jak takie karaczany takie.
Kurde, <laughs> chodzące krzaki, wie, wiesz ja.
<laughs>
Dobra, czekaj, no myślę, że tutaj, słuchaj, tutaj można...
I tylko dlatego go zauważyłem. Może bo gdzieś tam na North był szniperer. My tam mamy na dwieście dziewięćdziesiąt.
Ja też mam sznipererę. E, widzę łeb, widziałem łeb.
Mhm, mhm.
E, na trzysta trzydzieści, stary. O, patrz.
Okej.
A, <laughs> zabiłem!
O, gdzieś tam widzę. Zdjąłeś?
O, ja kurde, headshotem wiesz jak jest.
Nice! To czekaj, to patrz, podejdziemy, zobaczymy, co oni tu mieli.
No. No, stary, let's go. To jest moja, nie wiem, czwarta gra, a tutaj popatrz jaki jestem fanfaranfa.
O, sznipererka, pa, zoba, zoba.
Ale nie, poczekaj, bo ja go ch- chyba tylko powaliłem. Uuu, to trzeba go tam dobić.
No to dej no mnie go, zaraz tu się nim zajmiemy.
Nie, no przecież się rozsypał.
No to się rozsypał, to się rozsypał, no. O cholera, panie.
O, ktoś się tam buduje.
Gdzie? Gdzie ty widzisz?
No tam, jak, jak, no jak jest ten kurde domek, pa, wyskoczył.
A, widzę, widzę, widzę. O cholera, ma dobry skin, ma dobry skin, uważaj. Pa, położyłem.
Yy, padł.
Pa, oberwał! Mam dziada! O kurde, panie, ale jazda. Oberwał?
Pa, jak się tam kurde obudowują.
No a co ty myślałeś? Dwóch jest. Podnieśli się tak szybko? Jakim cudem? Pa, jest!
A, padłem! Kapiszon!
Już czekaj. Jest!
Obuduj! Obuduj nas!
Buduję, czekaj. Gdzie jest ściana? Stój, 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 stój. Cholera, nie potrafię budować. Dobra.
No, gościu!
Cicho. Buduję. Jestem dobry w tym.
Podnieś mnie!
Czekaj, już.
Fast!
Już.
Fast!
Cicho, cicho.
Big man! Big man!
Cicho. O, o, ocuć. Po twarzy cię bije.
Ocuć?
E, tu, tu, edytuj. Dziękuję, możemy stąd wyjść.
Okej, mam wszystko uzupełnione, tylko nie mam ammo już do Skara.
To dawaj tutaj, polecimy po nich. Dawaj, szybko.
Nie mam ammo do Skara, tam na bank się gdzieś...
Da, zbieraj, zbieraj wszystko. Zbieraj tu wszystko stąd. Tu jest samo. Mam launchpady, stary. Możemy stąd, kurde, latać na milion różnych miejsc. Zbieraj, bierz wszystko, łap. Tutaj jest milion tego. Amunicji. Amunitiona. Pa, ja wezmę rakietnicę, wezmę.
Dobra, czekaj.
O, stary, ale jesteśmy wygirowani.
Dobra, mam czterysta ammo do tego.
Dobra.
Do Skara mam ammo.
Dawaj szybko do strefy może. Chodź, biegniemy od tyłu ich.
Kurde, no tak, to ja to, to wiesz, no to, to mogę grać, nie?
<laughs>
Kurde, dobra. Kurde, szczęście nowicjusza.
Ale jazda.
Oni są tam u góry, gościu, ty tam lepiej wiesz, co uważaj.
<laughs> Da, o tutaj do boku dawaj. Uderzymy gdzieś tam na, na ten.
No.
Na koniec strefy.
Siedmiu zostało. Stary, jak to wygramy, to to leci cały odcineczek na, na tego youtubera.
Pięciu tak naprawdę. No.
Leci. Cały youtuber leci.
Pięciu tak naprawdę, bo minus my.
A, no to widzisz.
O, ty stary. Pokazać ci this is moi, znajdź krzaka i siadamy w niego, idziemy.
<laughs>
<laughs> Oni się gdzieś tam na górze bili chyba.
No to stary, patrz. Nie, to jest poza strefą. <laughs> Ej, kurde, jakie emocje, słuchaj.
<laughs> Emotion.
Słuchaj, jak na grzybach. Patrz, ta, tam są grzyby na wprost.
Słyszałem.
Wiesz, taki kurde sytuacyjny joke. Ho, ho, ho.
Pa, zalicza porażkę, ty, pięć osób zostało. Trzy osoby mamy przeciwko sobie.
O! Pfa! Amatorzy. Ile? Trzy osoby, no.
Trzy osoby, stary.
Trzy osoby, stary. Możemy to win the game, możemy to win the game.
O kurde, nie wierzę.
Win the game, ja jestem maksimum.
Ja tak patrzę tam z lewej, bo oni gdzieś byli, nie? Ale...
Stary, mam strefę na, dup, na dupce, także o.
Hmm.
O. A bym się nie zdziwił, jakby się chowali, kurde, w stodole.
O, może tak być, bo tam z lewej ich absolutnie nie widzę. Teoretycznie moglibyśmy podejść i się wybudować, wiesz? Bo będziemy wtedy mieli lepszą tą. Lepszą pozycję niż oni.
Ho, ho, ho.
Patrz, włazimy tutaj, stary, i się budujemy do góry.
Gdzie?
Tu. Dawaj do mnie, zanim się zabuduję.
Y, ktoś idzie!
Środek strefy.
Ktoś idzie!
Gdzie?
Ktoś idzie. Słyszałem w stodole chyba.
Chodź, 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 chodź do mnie szybko w takim razie. Dawaj, ty, ty strzelasz, ja, ja pukam. Dobra, i teraz tak, czekaj.
Ho, ho, ho.
Y, schody, podskakujemy. Trzy, cztery.
No. Dobra.
O, teraz y, ściana, omygy. Teraz schody w drugą stronę.
E.
O cholera, czekaj. E, tak, dobra, trzy, dwa, jeden, go. Teraz znowu pach, ściany. O, teraz schody.
E, widzę, że już kurde ogarnąłeś te, te, te.
No tak, powiem ci dwa na dziesięć, ale dobra, jeszcze raz i schody.
Burowanie.
Hopa. Dobra, i teraz panie, szczylamy. Oni są wszyscy nasi teraz.
Dobra, ale to weź...
I faktycznie w tej stodole mogą siedzieć.
Weź może, nie wiem, postaw tutaj jakąś plat platformę, nie?
Czekaj, zrobimy jeszcze.
Żeby było.
Stary, oni są w stodole na, na sto procent.
Myślisz? To patrz na to.
A jak?
Patrz na to. Stary, patrz na to.
E, widzę chyba gościa.
Gdzie, gdzie, gdzie? Mów gdzie.
Dobra, likwidujesz.
W którym miejscu?
<laughs> Za drzewem tam się chował, kurde, paź jeden. Wiesz jak jest.
To patrz, jeśli są w stodole, to pana to.
No. A tu kurde likwidujesz typu.
Widzę, jest.
E, widzę.
Oberwał. Ucieka. Jest tam za ścianą.
<laughs>
Podchodzi pod nas.
Nie.
Cholera, wywaliło mi dźwięk. Jest!
Jest!
Elimination! Nie mam dźwięku z gry.
Stary, jest jeden! Jest za, za, za schodami jest!
Zacięło mi O B S-a. Czekaj. Nie. Już. Już, już. Czekaj.
Za schodami.
Już, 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 już. Dobra. Nie mam, nie mam.
Gdzie? O!
Gdzie? Ze schodami?
Gdzie on jest?
Może tu bliżej.
E, idzie tutaj! Tu! E, nad, nad, nad nami!
O!
A!
Nie!
Żyje, żyje, żyje.
Dawaj, niszczymy mu cały dół, cały dół.
A, z, powalił mnie. Powalił mnie.
Nie! Stary, nie, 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 nie.
Stary o, olej.
O, no nie!
Nie!
Nie, stary.
Kapiszon, co ty zrobiłeś?
A no stary, próbowałem wygrać.
No, honey, no! Taka dobra gra, to musiał ci się O B S wysypać.
Stary, znaczy ja już byłem w akcji, nie? Ej no, ale nie możemy narzekać, kurczę. Stary, drugie miejsce na, na tym, nie?
Kurde, świetna gierka, wiesz jak jest.
Na konsolce. Oh my god. Halo?
Ty mogę, ale to... Aha, hej!
Ha, halo?
Mogę, ale on ma sporo H P.